Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić takie ubranko na kubek z golfem dodatkowo. Tak, moje ubranko jest już świąteczne, ale spokojnie możecie zrobić podobne na przykład w kolorach jesieni, w kolorach zimy, czy jako naszywając na przykład jakieś filcowe oczy, czy nos, jakąś postać. Tak, także tutaj możliwości są ograniczone jedynie Waszą wyobraźnią. Ja już zrobiłam ubranko świąteczne, czyli czerwone. Jest ono zapinane na guzik, tak, żeby można było zdjąć i kubek umyć. Poszłam trochę na łatwiznę, jeżeli chodzi o ozdobienie tego kubka, tego ubranka, bo po prostu przykleiłam gotowe filcowe śnieżynki, ale można oczywiście tutaj również na przykład naszyć śnieżynki zrobione samemu kordonkiem. Dobrze, oczywiście najłatwiej robi się ubranko na kubek, który ma taką samą średnicę, jest prosty, tak, w swoim kształcie. Ma taki sam obwód na dole i na górze. Nie trzeba wtedy kombinować z ilością oczek. No, ciężko mi jest powiedzieć, jaką ilość oczek musicie nabrać w początkowym łańcuszku. Wszystko zależy od tego, jakiej włóczki użyjecie, jakiego szydełka, no i oczywiście jaki duży będzie Wasz kubek. Ja dzisiaj wykonam ubranko za pomocą włóczki Alize Cotton Gold, kolor szary numer 21 bodajże. Wykorzystam do tego też szydełko numer 3,5 i na mój kubek zrobię na początek 43 oczka łańcuszka. Dobrze jest zostawić sobie tą nitkę trochę dłuższą. Na koniec potem można dla bezpieczeństwa tutaj wzmocnić trochę ten dół, ale to wszystko z czasem pokażę. Tak robię 43 oczka łańcuszka. Dobrze, przymierzę sobie.
Czy ten obwód będzie dobry. Dobrze, żeby to nie był za luźny, ponieważ włóczka, przynajmniej ta moja, się dosyć naciąga. Także taki lekki naciąg będzie ok. Mamy nasz łańcuszek zrobiony z 43 oczek łańcuszka. Teraz ten łańcuszek zamkniemy oczkiem ścisłym. Tak, uważajcie, żeby nie przekręcić oczek. Czyli w pierwsze oczko łańcuszka zrobimy oczko ścisłe. Tak, połączyliśmy nasz łańcuszek. Teraz robimy dwa oczka łańcuszka, które zastąpią nam pierwszy półsłupek z narzutem. I teraz w każde z oczek łańcuszka robimy po jednym półsłupku z narzutem. Przypominam, że w poprzednich moich filmach z serii Podstawy amigurumi czy podstawy szydełkowania znajdziesz filmy o tym, jak zrobić łańcuszek, jak zrobić półsłupek z narzutem, jak zrobić oczko ścisłe oraz inne techniki i elementy, których użyjemy również na pewno jeszcze w tym filmie. Tak, zrobiliśmy nasz ostatni półsłupek z narzutem. Możemy przymierzyć na nasz kubek teraz, czy nie będzie to ani za małe, ani za duże. Jest takie dosyć obcisłe, myślę, że w sam raz. Ponieważ nasz kubek ma uchwyt, musimy zrobić tutaj przestrzeń, tak, dla tego uchwytu. Dlatego nie zakończamy tego rzędu oczkiem ścisłym, tylko robimy dwa oczka łańcuszka, obracamy naszą robótkę i znów robimy każde oczko po jednym półsłupku z narzutem. Możecie też oczywiście robić to ubranko za pomocą słupków. Słupki są jednak bardziej ażurowe i w zależności od tego, jaki macie kubek, czy z jakimiś nadrukami. Po prostu może to prześwitywać i nie do końca fajnie wyglądać. Dlatego ja robię ubranko za pomocą półsłupków z narzutem, które są ściślejsze. Drugi rząd za nami. Trzeci zaczynamy podobnie jak drugi, to znaczy robimy dwa oczka łańcuszka, obracamy i znów po jednym półsłupku z narzutem w każde oczko. U mnie tych rzędów wyjdzie chyba coś około 10 w górę. W każdym bądź razie robiąc, pamiętajcie, żeby to ubranko nie dochodziło do samego końca. Dobrze jest po prostu zostawić pewną przestrzeń, ta, którą dotykamy ustami, pijąc. Tak, każdy rząd zaczynamy, czy kończymy dwoma oczkami łańcuszka i obracamy naszą robótkę. 10 rzędów. Tak to wygląda na moim kubku. Właściwie, jeżeli nie chcesz robić kołnierza, tak jak przy tym ubraniu, to możesz już na tym etapie zakończyć i przejść do robienia pętelki na guzik i do przeszywania guzika. O tym będzie dalej w tym filmie. Tak i do ozdabiania swojego ubranka. Ja zrobię jeszcze golf. Golf robimy za pomocą słupków. Zaczynamy dlatego kolejny rząd od 3 oczek łańcuszka i następnie wbijamy się, robiąc słupek, tylko tylne oczko, tylną nitkę każdego oczka.
I został nam do zrobienia ostatni rząd, rząd słupków, więc znów robimy 3 oczka łańcuszka, obracamy i już w normalny sposób, czyli pod dwie nitki, wkuwamy się w każde oczko, robiąc po jednym słupku. Nasze ubranko już jest prawie gotowe. Dzięki chwytaniu tylko za tylną nitkę fajnie nam się tutaj zagina ten golf. Tak, zostaje nam teraz jeszcze przyszyć guzik w wybranym miejscu. Tak, ja przyszyję go chyba tutaj, przeszywając również przez golf, żeby on się nam tutaj nie odkształcał. Guzik mamy przyszyty. Zostało nam zrobić jeszcze tylko dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest pętelka. Tak, robimy ją z oczek łańcuszka. Zrobię na początek 6.
Tak, wyciągnę nitkę, żeby mi się nie popruło i sprawdzę, czy po naciągnięciu to będzie odpowiednia długość. Pamiętajmy też, że przynajmniej ta moja włóczka się naciąga, więc robię trochę mniej tych oczek łańcuszka. Wystarczy mi, myślę, 6. Zakańczam robótkę oczkiem ścisłym. Tak, zostawiam dłuższą nitkę, którą zaraz też zakończymy. Ok. O. Tak, mamy zamknięcie. Pozostaje nam jeszcze pochować nitki. Tą nitkę początkową, tak jak mówiłam, dobrze jest zostawić dłuższą, po to, żeby tutaj to łączenie trochę wzmocnić, po prostu przeszywając kilka razy. Teraz myślę, że będzie ok. Nitkę chowam z lewej strony naszego sweterka. Najlepiej jest ją przewlec, stawiając dłuższy koniec, żeby nasz supełek się nie rozwiązał. Zakończamy również drugą nitkę. O.
Tak, pozostaje nam już tylko ozdobienie naszego kubeczka wedle uznania. Mam przygotowaną tutaj taką śnieżynkę, ale myślę, że zostawię ją sobie na inny kubek. Ten kubek również ozdobię gotowymi filcowymi gwiazdkami i choinką. Tak wyglądają moje dwa ubranka zimowe na kubki. Jeśli film Ci się spodobał, to będzie mi miło, jeżeli klikniesz łapkę w górę. Jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych moich filmów, zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia.